Stres to dziś, jak wiemy, zjawisko powszechne. Dotyka niemal każdego, niezależnie od wieku, płci, branży czy stanowiska, na jakim pracujemy. Jest tak naprawdę nieodzowną częścią funkcjonowania każdego z nas. Terapia skoncentrowana na rozwiązaniach, nurt, w którym osobiście pracuję, podchodzi do stresu nieco inaczej niż tradycyjne metody terapii. Nie koncentruje się na źródle stresu, ale na tym, co już działa. Co pomaga klientowi przetrwać trudniejsze dni, kiedy mimo napięcia udaje się funkcjonować lepiej. Zamiast pytać, dlaczego jesteś zestresowany, pytam, co robisz, kiedy stres nie ma nad tobą pełnej kontroli. To może być konkretna czynność, relacja, sposób myślenia. Coś, co już dziś masz w zasięgu ręki i z czego możesz skorzystać. W terapii właśnie ważne są te małe kroki, bo nie chodzi o to, aby natychmiast przestać się stresować, tylko zauważyć momenty, kiedy stres jest choć odrobinę mniejszy. I ja się wtedy pytam klienta, co wtedy robisz inaczej? Jak się wtedy zachowujesz? Co myślisz, co czujesz? To właśnie są te drobne różnice pomagające budować większą zmianę. Stres tak naprawdę nie musi całkowicie zniknąć, wręcz jest to niemożliwe. Optymalny poziom stresu, jak wiemy, ma w naszym życiu funkcję wręcz mobilizującą do działania czy wzrostu. No to ja tak zawsze sobie powtarzam, że, że nie wyszlibyśmy z mokrej jaskini, gdyby nie dyskomfort, który tam był. Czasem wystarczy odzyskać poczucie wpływu, a terapia wspiera w tym procesie spokojnie, konkretnie, ale też skutecznie. I celem tak naprawdę terapeutycznym to jest to, abyś to ty potrafił zarządzać swoimi emocjami, a nie one tobą.